Dzień dobry Państwu z gmachu Centrum Kultury i Sztuki przy ulicy Łaziennej w Kaliszu mówi Makary Górzyński. Z oczywistych względów nie możemy i nie powinniśmy się spotykać na tradycyjnej formule wykładów w serii Fotoplastikon Centrum Kultury i Sztuki, ale dzięki, że tak powiem, pomysłowości i wytrwałości pracowników tej instytucji kultury chciałbym zaprosić Państwa na kolejne spotkanie z efektami pracy kaliskiej historii architektury, historii sztuki, badań regionalnych. Tym razem zapraszam na autorski wykład, który będzie dostępny online w darmowych serwisach i platformach streamingowych w internecie. Śledźcie Państwo stronę CKiS-u. Wykład, który dotyczy życia i śmierci w Kaliszu Józefa Chrzanowskiego. Józef Chrzanowski to postać związana z kaliską architekturą drugiej połowy XIX i początków XX wieku, postać znana, nazwisko kojarzone dzięki rozlicznym publikacjom z budynkami, które kiedyś stanowiły takie rozpoznawalne ikony miasta nad Prosną przed jego tragicznym zniszczeniem w czasie I wojny światowej, ale i wiele lat później, by wymienić ratusz, by wymienić teatr, budowle parkowe, szkołę realną, czy też gmach Odwachu przy Nowym Rynku, czy Ochotniczej Straży Ogniowej. Już tych przykładów takich najpopularniejszych od ręki możemy wskazać kilka. W czasie tego wykładu przez 90 minut będę Państwu przybliżał, myślę, że w miarę atrakcyjny sposób, ilustrowany dość bogato materiałem ikonograficznym, losy tej postaci, jej biografię i związki z Kaliszem, począwszy od dość przykrych okoliczności śmierci, choć brzmi to trochę jak taki truizm, ale zważywszy na I wojnę światową i osamotnienie Józefa Chrzanowskiego w zniszczonym Kaliszu, jego odejście z miasta było tym bardziej trudne, tak mogę sobie to wyobrażać. Przez wcześniejsze dekady jego życie zawodowe, związki z miastem, wykonane tutaj prace, projekty, związki także z naszym regionem, wówczas gubernią kaliską i wcześniejszą jeszcze drogę zawodową, skąd w ogóle Józef Chrzanowski przybył do Kalisza, jakie potencjalnie tematy badawcze tutaj wyłaniają się z próby naszkicowania mapy biografii tej postaci, jej znaczenia, jej roli w czasie blisko 70-letniego życia i 30 kilku lat pracy zawodowej w Kaliszu. Serdecznie zapraszam na wykład pod nieco może dramatycznym, jeśli nie mrocznym tytułem Biografia architekta na pograniczu pustki. Józefa Chrzanowskiego, Życie i śmierć w Kaliszu. Serdecznie zapraszam Państwa. Dziękuję.